dwadzieścia pięć lat! dwadzieścia pięć lat, rozumiesz?
Myśmy się znali z Gregiem od lat osiemdziesiątych.
Umawiamy się, dwadzieścia procent.
Dla mnie brzmi świetnie. Zaczął nam naliczać jakiś fikcyjny dług.
Wisicie mi piętnaście tysięcy dolców. Fakturka muszę rozliczyć teraz.
Przyjeżdżał do nas z Rosjanami.
Rozumiecie teraz, że musicie oddać cały dług? Z odsetkami? Za tydzień kolejna rata.
My chcieliśmy go zastraszyć, ale nie zabić.
Rozumiesz, że kończymy współpracę?
Zapierdolę was.
Co było dalej?
Nie pamiętam.
Nie pamiętać, to się nie pamięta, jaki się miało stolec miesiąc temu, ale nie to.
Doprowadzeni do ostateczności zabijają prześladowców.
Oskarżeni otrzymują wyrok po dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności każdy.
Dobrze wiem, co zrobiłem i chcę zapłacić mój dług.
sto czterdzieści osiem.
Tu każdy wypierdoli się bez mydła.
No szybko, kurwa! No szybciej!
Żeby przeżyć, nie możesz ufać nikomu.
Jesteśmy tutaj po to, żeby cię chronić. Co to jest kurwa za poczucie?
To niesprawiedliwe, Sławek.
Jak się ma kogoś na wolności, to żyjesz tylko od widzenia do widzenia.
Przetrwamy to razem.
Nie marnuj sobie życia ze mną. Ja nie wiem, kim będę, jak stąd wyjdę.
Współczuję ci, że masz te same dwadzieścia pięć lat, co nie jeden z wyroli skurwiel. Jesteśmy tacy sami.
Tak ci się tylko wydaje.
Panie prezydencie, czekamy na pana.
Daj mi kartkę i długopis.
Ewa.
Sławek.
Dlaczego niby taka lala miałaby ci pomóc? Że mamra cię wyciągnie?
Jest szansa na ułaskawienie przez prezydenta.
Jutro krzyczy do nas siema, dzisiaj wali nas po mordzie. Wczoraj to historia, tak jak za szerokie spodnie. Teraz jedno co się liczy, to żyć samym sobą w zgodzie. I w nasze życiorysy już pisały się spokojnie. Dzisiaj na jutro pewnie czekam bez strachu. Witam mnie świt, witam go na luzaku. Radości, łzy i smutku pół na pół. Cały czas życiu stawiam czoła bez strachu.